Odcinek 34.
Rozdział 24. Wnioski końcowe. 13 stycznia odbito feralne skrzyżowanie na drodze do Bonnieux do Malmedy, a rankiem następnego dnia teren zaczął sprawdzać oddział saperów z wykrywaczami min. Chciano się upewnić, czy przypadkiem pod ciałami ofiar masakry grenadierzy pancerni SS nie ukryli ładunków wybuchowych. Po saperach do pracy przystąpił personel służby zajmującej się rejestracją pochówków oraz lekarze. Ich zadanie było niezwykle żmudne, bowiem nim identyfikacja stała się możliwa, musieli usunąć półmetrową warstwę przymarzniętego śniegu, pod którą znajdowały się zamarznięte na kamień ciała. Większość ciał nosiła ślady licznych ran. Strzały oddawano w czoło, skroń lub tył czaszki. Te ostatnie oficerowie SS i grenadierzy pancerni zapewne traktowali jako coup de grâce. Niektóre ciała miały wydłubane oczy, prawdopodobnie była to robota wron. Puste oczodoły wypełnione były śniegiem. Część zabitych wciąż miała ręce uniesione nad głową. Ciała przetransportowano do budynku dworca w Malmedy, gdzie miały odtajać. Aby dostać się do kieszeni, w których spodziewano się znaleźć jakieś rzeczy osobiste, konieczne okazało się użycie brzytew i noży. Zgromadzony materiał miał posłużyć w procesie o zbrodnię wojenną. Przed amerykańskim Trybunałem Wojskowym w Dachau stanęło 73 byłych członków Kampfgruppe Peipera, 43 skazano na śmierć, 22 na dożywotnie więzienie, 8 na karę pozbawienia wolności od 10 do 20 lat. Do następnego procesu, w którym sądzono kolejnych 11 podkomendnych Peipera, doszło w lipcu 1948. Oskarżeni stanęli przed belgijskim sądem w Liège. 10 zostało skazanych na 10 do 15 lat ciężkich robót. W okresie po procesach norymberskich u zarania zimnej wojny unieważniono kary śmierci wydane przez Trybunał w Dachau, a w latach 50. wypuszczono z więzień przetrzymywanych Niemców. Jako ostatni na wolność miał wyjść Peiper. Po spędzeniu za kratami 11 lat potajemnie osiadł w miejscowości Travers we francuskim departamencie Górna Saona, gdzie 13 lipca 1976 Zginął z rąk byłych członków francuskiej partyzantki. Peiper wiedział, że jego dni są policzone. Nim umarł, zapowiedział, że jego byli koledzy z wojska oczekują go już w Walhalli. Zmagania w Ardenach zapisały się w historii jako najbardziej krwawe z walk toczonych na froncie zachodnim. Do mordowania jeńców wojennych dochodziło w przeszłości znacznie częściej, niż byli skłonni to przyznać historycy, szczególnie gdy rzecz dotyczyła ich rodaków. Oczywiście dokonane przez ludzi Peipera morderstwo jeńców podczas masakry w Banyuls-Malmedy, a tym bardziej pozbawione skrupułów uśmiercanie cywilów, było ohydną zbrodnią. W tej sytuacji trudno się dziwić, że żołnierze amerykańscy zemścili się za ten obrzydliwy czyn nieprzyjaciela. Zdumieniem jednak musi napawać fakt, że w ramach działań odwetowych szereg generałów, włączając w to samego Bradleya, przyklaskiwał zabijaniu Niemców wziętych do niewoli. W archiwach oraz relacjach amerykańskich wojskowych zachowały się strzępy informacji na temat masakry w Chenogne, gdzie słabo wyszkolona i zdziesiątkowana 11. Dywizja Pancerna władowała wściekłość na 16 jeńcach. Wprawdzie czyn ten różnił się od egzekucji, jakie z zimną krwią przeprowadzali w Banyuls-Malmedy żołnierze Waffen-SS, lecz mimo to źle świadczy o amerykańskich oficerach. Znanych jest kilka przypadków, gdy amerykańscy żołnierze zabili belgijskich lub luksemburskich cywilów. Do zabójstw dochodziło przypadkowo lub w sytuacjach, kiedy ofiary wzbudzały nieufność żołnierzy, którzy brali je za dywersantów na terenach, gdzie część niemieckojęzycznej populacji nadal żywiła sympatie pronazistowskie. Jednak ogólnie rzecz biorąc, żołnierze amerykańscy z wielkim współczuciem traktowali cywilów, którzy znaleźli się w miejscu starcia walczących potęg. Służba medyczna armii amerykańskiej dokładała wszelkich starań, by nieść pomoc rannym mieszkańcom. Niewinna ludność cywilna stała się natomiast celem ataków SS-manów oraz niektórych oddziałów Wehrmachtu, które wyładowywały na niej frustrację za przegraną wojnę. Największe zagrożenie stanowili rzecz jasna Niemcy, owładnięci obsesyjnym pragnieniem zemsty na belgijskich partyzantach, którzy dali im się we znaki podczas odwrotu niemieckiego ku linii Zygfryda we wrześniu 1944. Należy też pamiętać o innych masakrach, do jakich dochodziło w Noville i Bande. Winę za nie ponosi przede wszystkim Sonderkommando 8.
Historykom zazwyczaj umyka potworna ironia losu, jaka stała się udziałem walczących w wielkich wojnach XX wieku. Po krwawej łaźni, jaką była pierwsza wojna światowa, dowódcy wojsk reprezentujących zachodnie demokracje znaleźli się pod przemożną presją krajowej opinii publicznej, która oczekiwała, że nie dopuszczą do tak wielkiej liczby ofiar. Dowódcy ci w rezultacie skupili się na masowym wykorzystaniu broni artyleryjskiej i nalotów bombowych, przez co śmierć poniosło znacznie więcej cywilów. Szczególnie krwawe żniwo zbierał biały fosfor, od którego ginęli zarówno żołnierze, jak i cywile. 20 lipca 1945, czyli na dzień przed pierwszą okrągłą rocznicą wybuchu bomby przyniesionej przez Stauffenberga do kwatery w Wilczym Szańcu, przesłuchano feldmarszałka Keitla oraz generała pułkownika Jodla. Pytania dotyczyły ofensywy w Ardenach. Obaj wojskowi, zarówno napuszony Keitel, jak i chłodny i wyrachowany Jodl, udzielali odpowiedzi, w których pobrzmiewał fatalistyczny ton. Obaj wiedzieli, że czeka ich proces przed Trybunałem Wojskowym, w którym będą sądzeni za zbrodnie wojenne. We wspólnym oświadczeniu obydwu niemieckich wojskowych czytamy: Historii pozostawmy osąd, czy zamiast angażować dostępne siły na zachodzie, należało rzucić je na front wschodni. Niechaj alianckie sądy rozstrzygną, czy zbrodnią było przedłużanie wojny przez zapoczątkowanie tej ofensywy. My pozostajemy przy swoim zdaniu w kwestii, która jest niezależnie od ich opinii. Przyznali jednak, że uwiązanie 5. i 6. Armii Pancernej w sektorze ardeńskim otwierało drogę dla ofensywy Armii Czerwonej, która ruszyła 12 stycznia z przyczółków na Wiśle. Mimo że nie w smak to rosyjskim historykom, jednak nie ulega żadnej wątpliwości, iż sukces Armii Czerwonej podczas operacji wiślańsko-odrzańskiej umożliwiła w dużej mierze niemiecka ofensywa w Ardenach. Nie sposób ocenić, w jakim stopniu przełamanie frontu w początkowej fazie zmagań Niemcy zawdzięczali decyzji Bradleya, by pozostawić sektor ardeński tak słabo obsadzony, co miało zakładać wkalkulowane ryzyko nieprzyjacielskiego ataku.
W każdym razie rozumowanie Bradleya odzwierciedlało ówczesny sposób myślenia obowiązujący w kręgach dowódczych aliantów, gdzie zakładano, że Niemcy nie są w stanie przeprowadzić strategicznej ofensywy. W obozie niemieckim żywiono jednak jeszcze bardziej błędne przekonanie. Nie tylko Hitler i członkowie dowództwa niemieckich sił zbrojnych, ale też większość generałów była przekonana, że Amerykanie rzucą się do chaotycznej ucieczki ku Mozie i dopiero tam zaczną się bronić. Nie przewidziano zażartej obrony w północnym i południowym sektorze, która miała katastrofalne skutki dla systemu komunikacji. Niemieckie kolumny utknęły na zatłoczonych i niedostatecznie licznych drogach, a swoją rolę odegrała też fatalna pogoda. Poza tym, jak już wspomnieliśmy, Hitler wychodził z założenia, że Eisenhower nie będzie umiał podjąć wystarczająco szybko kluczowych decyzji, w czym przeszkodzić miały mu komplikacje właściwe dla koordynowania działań armii koalicyjnych. Jodl przyznał po jakimś czasie: szybkość, z jaką zareagowali alianci, była dla nas pewnym zaskoczeniem. Przede wszystkim jednak zawiodło tempo naszych wojsk, których pochód był coraz bardziej opóźniony. W Wigilię Bożego Narodzenia Bradley przechwalał się. Żadna inna armia nie byłaby w stanie dokonać równie szybkiego i sprawnego przegrupowania, choć zapewne próbował w ten sposób usprawiedliwić swoje wcześniejsze zaniechania. Drugiego dnia ofensywy amerykańska pierwsza armia zdołała przerzucić w rejon Ardenów 60 tysięcy żołnierzy, potrzebowała na to zaledwie 24 godzin. Pogardzany zazwyczaj przez żołnierzy organ do spraw zaplecza frontu, KOM-Z, któremu szefował generał Lee, tym razem stanął na wysokości zadania i dokonał wręcz cudu, dostarczając na miejsce tak liczną armię w tak krótkim czasie. Poza tym zdążył też wywieźć 85% zasobów uzbrojenia na tereny, gdzie nie groziło im, że wpadną w niemieckie ręce. W okresie 17 do 26 grudnia na 50 tysiącach ciężarówek 248 tysięcy żołnierzy służby kwatermistrzowskiej zdołało przetransportować 10 milionów litrów benzyny, uniemożliwiając pancernym czołówkom nieprzyjaciela uzupełnianie paliwa z alianckich zapasów.
Wprawdzie Hitler do samego końca wypierał fakty, jednak dla niemieckiej generalicji już pod koniec pierwszego tygodnia ofensywy stało się jasne, że nie mogą wygrać tej kampanii. Zapewne udało im się wykorzystać element zaskoczenia, lecz nie zdołali skruszyć morale amerykańskich żołnierzy, na czym tak im zależało. Zamiast tego stopniowo słabło morale żołnierzy niemieckich. Generał major Gersdorf zauważył: oficerowie i podkomendni demonstrują coraz mniejsze zaufanie do najwyższego dowództwa Armii Rzeszy. Tylko lęk przed zagrożeniem, jakie czyha na ojczyznę, popycha ludzi do wzmożonych wysiłków w walce z bezlitosnym przeciwnikiem. Gdy stało się jasne, że Niemcy nie zdołają osiągnąć linii Mozy, z krytyką uporu Hitlera wystąpił dowódca dywizji Panzerlehr Bayerlein. Każdy dzień bezczynnego trwania na przyczółku przynosił dalsze straty w ludziach i sprzęcie, które były nieproporcjonalnie duże w stosunku do strategicznego znaczenia wybrzuszenia dla dowództwa niemieckiego. Jego zdaniem największym błędem było uczynienie VI Armii Pancernej rdzeniem zgrupowania, podczas gdy to właśnie ona miała napotkać najzacieklejszy opór. Stanięcie na brzegu Mozy leżało w zakresie możliwości jedynie V Armii Pancernej Manteuffla, ale osiągnięcie Antwerpii okazywało się już niemożliwe ze względu na rozkład sił na froncie zachodnim. Zdaniem Bayerleina ofensywa w Ardenach była ostatnim zrywem chylącego się ku upadkowi Wehrmachtu i najwyższego dowództwa. Kampania w Ardenach zakończyła się bezsprzecznym zwycięstwem militarnym Amerykanów, lecz równocześnie okazała się polityczną katastrofą dla Brytyjczyków. Nieszczęsna konferencja prasowa Montiego oraz wrzawa podnoszona bezmyślnie przez brytyjską prasę miały opłakane skutki. Nastroje antyangielskie zapanowały w Stanach Zjednoczonych, szczególnie zaś wśród wysokich stopniem oficerów amerykańskich w Europie. Oznaczało to, że plan Churchilla, by marszałek polny Harold Alexander zastąpił na stanowisku zastępcy Eisenhowera marszałka lotnictwa Tedera, legł w gruzach. Przeciwko takiemu posunięciu zdecydowanie protestował też generał Marshall, ponieważ mogłoby ono sugerować, że Brytyjczycy są coraz bliżej zdobycia kontroli nad operacjami lądowymi sił alianckich.
Churchill zrozumiał też, że awantura o Montgomery'ego ma dodatkowy, bardziej fatalny skutek. Podczas natarcia na terytorium Niemiec po przemarszu na drugi brzeg Renu brytyjski marszałek polny miał zostać wykluczony z gry, a Brytyjczycy mieli stracić wszelki wpływ na przebieg ofensywy. Nadchodził kres brytyjskiej obecności wśród alianckich decydentów. W gruncie rzeczy nie da się wykluczyć, że złość Eisenhowera na perfidię przejawianą przez Brytyjczyków podczas kryzysu sueskiego 11 lat później miała po części źródło właśnie w wydarzeniach ze stycznia 1945. Starcia w Ardenach w okresie 16 grudnia 1944 – 29 stycznia 1945 owocowały zbliżoną liczbą ofiar po obu stronach. Wśród Niemców było łącznie około 80 tysięcy zabitych, rannych i zaginionych. Po stronie amerykańskiej straty wynosiły 75 tysięcy, w tym 8407 zabitych. Brytyjczycy stracili 1408, a z czego 200 poległo na polach walki. Najwięcej, bo aż 85 tysięcy żołnierzy straciła pechowa 106. Dywizja Piechoty, lecz w liczbie tej wielu było jeńców wojennych. Największy wskaźnik śmiertelności zanotowano w 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej, której aż 535 żołnierzy poległo na placu boju. W kampanii ardeńskiej po raz pierwszy w historii udział brało wiele pierwszoliniowych jednostek składających się w całości z czarnoskórych żołnierzy amerykańskich. Mimo obaw i uprzedzeń żywionych przez wielu wysokich rangą przedstawicieli kadry oficerskiej, żołnierze ci walczyli mężnie, o czym najlepiej świadczą dokonania 17. Dywizji Powietrzno-Desantowej. W 8. Korpusie działało co najmniej 9 batalionów artylerii polowej, w których walczyli czarnoskórzy. Prócz tego Afroamerykanie stanowili personel 4 spośród 7 korpusowych jednostek artylerii, zapewniających wsparcie ogniowe dla 106. Dywizji Piechoty. Dwie takie formacje zostały przerzucone do Bastogne i zasłużyły się w walkach obronnych. 969. Batalion Artylerii Polowej jako pierwsza w całości czarnoskóra jednostka w dziejach całej II wojny światowej miał zaszczyt wysłuchania prezydenckiej mowy pochwalnej.
W kampanii ardeńskiej biły się również inne formacje afroamerykańskie, 3 bataliony niszczycieli czołgów oraz 761 batalion czołgów. Oficer dowodzący kompanią B tej ostatniej jednostki, kapitan John Long, oświadczył, że po zakończeniu działań wojennych walczył nie za Boga ani ojczyznę, lecz dla siebie i moich ludzi. Do amerykańskich ofiar w ofensywie ardeńskiej, o której zazwyczaj się zapomina, należeli żołnierze pojmani do niewoli przez Niemców i przetrzymywani do końca wojny w ponurych obozach jenieckich. Nim się tam znaleźli, czekała ich nieskończenie długa podróż. Drogę do Niemiec przemierzali pieszo, na mrozie albo upakowani ciasno w wagonach towarowych. Po drodze groziły im spotkania z alianckim lotnictwem, które ostrzeliwało i bombardowało niemieckie transporty. Poważne zagrożenie stanowiła też czerwonka, szerząca się w nędznych warunkach, w jakich przetrzymywano jeńców. Koszmar tamtych dni sierżant John Klein z dywizji piechoty opisał w swoim pamiętniku. 20 grudnia maszerowali cały dzień bez jedzenia i picia. Aby ugasić pragnienie i zabić głód, nabierali do ust garściami śniegu. W pewnej maleńkiej wiosce Niemcy kazali nam zdjąć kalosze, które zakładaliśmy na buty i oddać je miejscowym. Widzieli, jak Niemcy siedzący w przechwyconych jeepach objadają się amerykańskim jedzeniem, które miało być ich wieczerzą wigilijną. 25 grudnia, po tym jak niemieccy cywile na widok kolumny jeńców poczęli ciskać kamieniami, sierżant zanotował: nie ma mowy o świętach, każdy nosi je tylko w swoim sercu. 2 dni później, w godzinach popołudniowych, dotarli do Koblencji, gdzie w kuchni polowej poczęstowano ich odrobiną zupy i chleba. Maszerowali przez miasto w wielkich 500-osobowych grupach. W pewnym momencie na ulicę wybiegł jakiś mężczyzna w garniturze, zamachnął się aktówką i uderzył nią sierżanta w głowę. Niemiecki strażnik wyjaśnił potem, że człowiek ten musiał być zły z powodu niedawnych nalotów alianckich. Gdy w maju 1945 ucichły ostatnie strzały, australijski korespondent wojenny Godfrey Blunden natknął się na grupę młodych, zagłodzonych żołnierzy amerykańskich, którzy dostali się do niewoli niemieckiej. Prawdopodobnie oni również służyli w 106. Dywizji Piechoty. Z jego opisu wyłania się obraz mężczyzn o żebrach rysujących się wyraźnie pod skórą, zapadniętych policzkach, chudych karkach i patykowatych ramionach.
Na widok Anglosasa zaczęli przejawiać nieco histeryczną radość. Blanden zanotował: amerykańscy jeńcy, których spotkałem tego ranka, znajdowali się w najbardziej opłakanym stanie spośród wszystkich biedaków, których wcześniej dane mi było zobaczyć. Do Europy przybyli w grudniu ubiegłego roku. Natychmiast skierowano ich na pierwszą linię frontu, gdzie runęła na nich nawałnica niemieckiej ofensywy w Ardenach. Po dostaniu się do niewoli byli nieustannie przerzucani z miejsca na miejsce. Opowiadali, że ich koledzy zostali zatłuczeni na śmierć przez niemieckich strażników tylko za to, że wyłamali się z szeregu, by narwać parę buraków cukrowych z mijanych pól. Jeńcy ci budzili tym większą litość, że byli to młodzi chłopcy z dobrych domów, którzy w momencie powołania do wojska nie mieli pojęcia, czym jest Europa. Nie przypominali zaprawionych w bojach Australijczyków, nie byli cwani jak Francuzi, ani uparci jak żołnierze angielscy. Młodzieńcy ci, najzwyczajniejsi w świecie, nie rozumieli, co się wokół nich dzieje. Mimo wszystko mogli mówić o sporym szczęściu, ponieważ uszli z życiem. Wielu ich kolegom nie starczyło woli przetrwania, przypominali w tym Billy'ego Pilgrima, bohatera rzeźni numer 5 Vonneguta, który pod wpływem doświadczeń wojennych nabawił się pustego, nieobecnego spojrzenia. Żołnierze tacy popadali w apatię, odmawiali przyjmowania posiłków, przestawali się ruszać i po jakimś czasie umierali z głodu. Bezwzględność niemieckiego natarcia w Ardenach, a także uzyskany przez Hitlera element zaskoczenia oznaczały przeniesienie przerażających praktyk wojennych z frontu wschodniego na zachód. Ale podobnie jak w przypadku japońskiej napaści na Chiny w 1937 oraz najazdu Armii Rzeszy na Związek Radziecki w 1941, ofensywa ardeńska nie zdołała wywołać powszechnej paniki w obozie nieprzyjaciela, ani nie doprowadziła do załamania jego sił obronnych. Wywołała natomiast wściekły opór, który miał zdecydować o losach tej kampanii, przekorną determinację, która kazała aliantom bronić się nawet gdy znajdowali się w okrążeniu. W obliczu nacierających formacji niemieckich, które ruszały do ataku wśród ogłuszających wrzasków i gwizdów, pojedyncze kompanie alianckie broniące kluczowych pod względem strategicznym wsi nie ulegały panice i broniły się mężnie w nierównych potyczkach. To właśnie poświęcenie tych żołnierzy z izolowanych jednostek alianci zawdzięczają opóźnienie przemarszu wojsk Rzeszy.
Umożliwiło ono sprowadzenie na czas posiłków, co walnie przyczyniło się do pokrzyżowania zamiarów Hitlera. Zapewne największy błąd popełniony przez dowództwo niemieckie w kampanii ardeńskiej polegał na tym, że nie docenili waleczności żołnierzy armii, którą tak pogardzali. Koniec książki Antony Beevora Ardeny 1944. Ostatnia szansa Hitlera. Czytał Maciej Rajzacher, realizacja akustyczna Arkadiusza Józefowicza.